Po występie Dody zawrzało w sieci. Niektórzy się zawiedli. Nie milkną echa koncertu Wolność jest kobietą, który odbył się w Gdańsku. Wydarzenie ubogaciła prawdziwa plejada gwiazd, a wśród nich niekwestionowana królowa polskiej sceny muzycznej, Doda. Jej występ wywołał lawinę komentarzy w sieci. Plejada gwiazd na koncercie Wolność jest kobietą. Te nazwiska pojawiły się na scenie. 27 czerwca w Gdańsku odbył się koncert plenerowy Wolność jest kobietą. Wydarzenie było częścią wyjątkowego multikoncertu. Tego samego dnia odbyły się także występy w Bydgoszczy, Krakowie, Poznaniu i Rzeszowie. Mieszkańców Gdańska odwiedziły osobistości związane z polskim światem muzyki. Na scenie zaprezentowali się Doda, Kasia Lins, Natalia Grosiak, Kasia Moś, Mietek Szczęśniak, Piotr Cugowski, Polska Filharmonia Kameralna Sopot i chór Music Everywhere. Reklama. Występ Dody podzielił internautów. Prawdziwa burza w sieci. Jedną z osób, której występ szczególnie zainteresował publikę, była Doda. Artystka zaśpiewała piosenkę Zanim zrozumiesz z repertuaru zespołu Varius Manx. Nie wszystkim się jednak spodobało. Niektórzy internauci byli bezlitośni i otwarcie stwierdzili, że interpretacja utworu nie wyszła zbyt dobrze. Krytykowano nie tylko dobór repertuaru, lecz także bezpośrednio wokal 41-latki. Cały sens tej piosenki poleciał gdzieś daleko, daleko. Straszne wykonanie. Bolą uszy, profanacja pięknej piosenki. Zakrzyczana piosenka, z denerwującą manierą, Anita Lipnicka otuliła tę piosenkę delikatnością. Oryginał zdecydowanie lepszy, nierówności, nieczysto. Niestety, czytamy w komentarzach na YouTube. Mimo przytłaczającej większości negatywnych opinii, pojawiła się również garstka komentujących, którzy pochwalili występ wokalistki. Fani docenili odwagę Dody w mierzeniu się z nowym gatunkiem oraz przekazane emocje. Brawo! Fajny występ z przesłaniem. Przepiękny oraz wzruszający występ. Czytamy.